Założę się, że macie w swoich domach stare, zużyte meble, które zamierzacie wyrzucić. Zanim jednak to zrobicie, zastanówcie się dwa razy, ponieważ naszym meblom możemy nadać drugie życie, zatrzymać ich naturalny proces przemijania. A pomoże nam farba Liberon, kazeinowa i kredowa. Dzisiaj zaopiekuję się swoją starą, zużytą nocną szafką, na której zastosuję dekoracyjny efekt przecierki. Malować będę w domu, ponieważ na dworze jest zimno, a farba nie jest toksyczna, jest na bazie wody. Zanim jednak otworzę farbę, zanim rozpocznę malowanie, to muszę szafkę odpowiednio przygotować. Drewno przeszlifowujecie papierem ściernym i odpylacie. Drewno lakierowane, malowane oraz laminat najpierw myjecie i odtłuszczacie, a dopiero później szlifujecie papierem ściernym. W niektórych przypadkach zalecane jest zastosowanie odpowiedniego podkładu, na przykład do drewna zawierającego taniny. Szafka jest już przygotowana do malowania. Czas na krok numer dwa. Raz, dwa. Nakładamy farbę w kolorze bazowym, farbę kazeinową. Jest ona stworzona na bazie naturalnego białka z mleka, a także kredy. Charakteryzuje się dużą przyczepnością. To co, gotowi na mieszanie? No to mieszamy. Musicie dokładnie wymieszać farbę za pomocą mieszadełka. Nakładacie ją za pomocą płaskiego pędzla jedną lub dwie warstwy. Pozostawcie do wyschnięcia przez cztery godziny. Cztery godziny minęły. Pierwsza warstwa farby nałożona. Jeden kolor na szafkę, drugi kolor na szufladę. Ogranicza Was tylko Wasza fantazja. Farba kazeinowa ma najgłębszy matowy aspekt wykończenia. Idealnie kryje i jest odporna na ścieranie. Cała masa kolorów, na pewno wybierzecie coś dla siebie. Tak naprawdę patrząc na moją szafkę, możecie sobie pomyśleć, że jest to finalny efekt. Mógłby być, ale ja chcę pójść krok dalej. Nałożę za chwilę farbę kredową, żeby uzyskać efekt przecierki. Będziecie przecierać oczy ze zdumienia. Zbyt gruba warstwa farby nie jest wskazana. Gdy farba będzie dotykowo sucha, czyli po jakichś dziesięciu do piętnastu minutach, przetrzyjcie dobrze wyciśniętą mokrą gąbką narożniki, krawędzie, listwy, czyli elementy imitujące ślady naturalnego zużycia. Przecierajcie powierzchnię regularnie, spłukując gąbkę. Pozostawcie do wyschnięcia na cztery godziny. Jak widzicie, naszym meblom możemy dać nieśmiertelność. Dlatego po co wyrzucać stare szafki i iść do sklepu kupić nowe? Zresztą takiego arcydzieła nigdzie nie dostaniecie. Warto z kolei wybrać się do sklepu Mrówka i zaopatrzyć się w farbę Liberon. Jeśli podoba Wam się ten efekt, zasubskrybujcie, zalajkujcie nasz kanał i widzimy się w kolejnych odcinkach.